W dzisiejszym odcinku programu Ogród Warzywny powiemy o ogórkach i o cukiniach, o ich uprawie i przetworach, jakie możemy z nich zrobić. Podpowiemy też, dlaczego w kiszonych ogórkach tworzą się puste komory. Zapraszamy! Lipiec w warzywniku opłaca się bogactwem kolorów i smaków, a na pierwszym planie pojawia się zielony kolor ogórków i cukinii. Dojrzewają już zarówno ogórki sałatkowe, które przeznaczamy do bezpośredniej konsumpcji, jak również tak zwane ogórki gruntowe, które głównie uprawiane są na przetwory. Jedna lub dwie cukinie zaopatrzą całą rodzinę w pożywne warzywne danie, a przeprowadzając regularnie zbiór sprzyjamy wiązaniu się i wzrostowi wielu owoców. Żeby mieć jak najobfitsze zbiory, przez całe lato rośliny te obficie podlewamy. Możemy też okryć podłoże ściółką, żeby dłużej zachowywało wilgotność po podlaniu i żeby chronić ogórki i cukinie przed zabrudzeniem ziemią. Rośliny te mają bardzo duże wymagania co do temperatury i wilgotności, dlatego w naszym klimacie najlepiej plonują w szklarniach lub tunelach foliowych, ale ich uprawa w gruncie też często jest bardzo owocna. Musimy jedynie pamiętać, że mogą pojawić się zaburzenia wzrostu ogórków czy cukinii wywołane silniejszymi wahaniami temperatur czy niestabilną wilgotnością podłoża. To może doprowadzić do przedwczesnego opadania owoców, ich deformacji oraz do rolowania i żółknięcia liści. Problemem podczas uprawy ogórków i cukinii może być również pojawienie się chorób grzybowych, między innymi mączniaka rzekomego i prawdziwego. Te choroby poznamy po jasnych plamach na liściach, a w przypadku mączniaka prawdziwego po skupiskach białej grzybni. W miarę rozwoju chorób grzybnia pokrywa całą blaszkę liściową, zaburzając procesy związane z fotosyntezą i transpiracją, co ma negatywny wpływ na plony. Pod koniec okresu wegetacyjnego często na ogórkach może pojawić się też szara pleśń. Żeby zapobiegać chorobom grzybowym, można przeprowadzać opryski preparatami o działaniu grzybobójczym przygotowanymi własnoręcznie lub preparatami miedziowymi. Pamiętajmy też, aby zawsze starać się podlewać ogórki od dołu. Gdy rośliny się już rozrosną, może być to trudne, ale próbujmy. Można wsunąć końcówkę konewki lub zraszacz pistoletowy między liście i dozować wodę możliwie blisko gleby. Jeżeli już wystąpiły choroby grzybowe na naszych uprawach, możemy użyć środków grzybobójczych, które aplikujemy za pomocą opryskiwaczy ręcznych. Może być to koncentrat w postaci zawiesiny lub granulatu do rozcieńczenia w wodzie. Warto wybrać takie preparaty, które mają krótki okres karencji. Pamiętajmy, aby przed ich użyciem zawsze przeczytać i przestrzegać zaleceń zamieszczonych w etykiecie.
Ze zbiorem ogórków nie czekamy zbyt długo. Na pewno nie dopuszczamy do tego, żeby owoce zżółkły. Stają się wtedy niesmaczne i gorzkie. Zrywamy je, kiedy osiągną dla nas odpowiednią wielkość. Nieco większe do bezpośredniego spożycia, nieco mniejsze na przetwory. Cukinie najczęściej zrywamy, gdy osiągną od dziesięciu do dwudziestu centymetrów długości, odcinając szypułkę, mięsistą i kolczastą część, która łączy owoc z rośliną. Cukinie bardzo szybko rosną, podobnie jak ogórki. Co dwa dni należy kontrolować rośliny, aby owoce zanadto nie wyrosły. Oprócz owoców cukinii możemy też skosztować ich kwiatów, na przykład usmażonych w cieście. Do tego celu najlepiej wybrać kwiaty męskie, które nie dadzą owocu. Kwiaty żeńskie można rozpoznać po grubej zalążni widocznej poniżej korony. Owoce cukinii świetnie nadają się na przetwory i jednogarnkowe dania warzywne. A jakie przetwory możemy przygotować z ogórków? Tu przepisów jest naprawdę wiele. To moje trzy ulubione. Każdy z nas zna ogórki kiszone. Najprostszy przepis mówi, że na dwa kilogramy ogórków potrzebne są mniej więcej dwie główki czosnku, koper, świeży chrzan i sól, a także opcjonalnie ziele angielskie i pieprz w ziarenkach. Na spodzie wybranego słoika układamy sporą gałązkę kopru, czosnek i świeży chrzan. Na tym układamy ogórki i zalewamy soloną wodą. Pół łyżeczki soli wystarcza mniej więcej na dwie szklanki wody. Po zakręceniu stawiamy ogórki do góry dnem i pozostawiamy najlepiej w ciepłym i ciemnym miejscu. Problemem, z jakim możemy się spotkać podczas kiszenia, jest to, że tworzą się czasami puste komory. Dlaczego się tak dzieje? Podaje się trzy możliwe przyczyny. Dzieje się tak, gdy owoce są zbyt wyrośnięte. Dlatego ze zbiorem ogórków do kiszenia nie czekamy do ostatniej chwili. Drugim powodem powstawania pustych komór może być stosowanie zbyt wysokiej dawki nawozów azotowych podczas uprawy ogórków. Trzecim może być zbyt długi czas od zbioru do kiszenia. Jeżeli ogórki za bardzo przeschną, również mogą pojawić się puste komory. Moja mama miała nawet kiedyś zwyczaj moczenia ogórków przed kiszeniem. Może właśnie z tego powodu. Bardzo smaczne są także ogórki w musztardzie. Żeby je przygotować, potrzebny będzie czosnek, po ząbku na słoik, liście laurowe, po jednym na słoik i ziele angielskie, po dwa ziarna na słoik oraz składniki zalewy. Na dwa kilogramy ogórków będą to mniej więcej cztery szklanki wody, jedna szklanka octu, jedna szklanka cukru, jedna duża łyżka soli i pięć łyżek musztardy. Składniki zalewy bez musztardy zagotowujemy i pozostawiamy do przestudzenia. Dopiero wtedy dodajemy musztardę i całość dokładnie mieszamy. Ogórki kroimy w plastry lub wzdłuż na ćwiartki według uznania. Wkładamy do słoika i uzupełniamy zalewą, którą za każdym razem dobrze jest wymieszać. Na koniec całość pasteryzujemy. W słoikach możemy też przygotować sałatkę szwedzką.
Tutaj na pięć kilogramów ogórków potrzebny jest jeden kilogram cebuli, łyżka pieprzu, cztery łyżki soli, pół kilograma cukru, dwie szklanki octu i dwie szklanki oleju. Ogórki kroimy w plastry, cebulę w piórka. Składniki zalewy podgrzewamy, żeby wszystko dokładnie się rozpuściło i wymieszało, po czym zalewamy warzywa. Pozostawiamy je na dwie godziny, po których przekładamy je do słoików i pasteryzujemy. I to wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Ogród Warzywny.